Czytywaliśmy Tuwima i, do, i to do jednego z jego wierszy, Oczekiwanie. Piotr skomponował muzykę i ten utwór zaśpiewa nam Leszek Łomnicki.
Zażenowany swym anielstwem, uczynię dosyć źle człowieka i serce aż nieludzko czerstwe. Zacinam w samotności, czekam, znam Ewangelię i nieszczęście narodów, ten, ten szepty kobiet i starość słów i znów poczęcie i wina czar i kwiat na grobie. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. I ducha znam, co bez wcielenia na ziemi jest jak głoska głucha i ciało nie do pomyślenia, bez łaski i świętego ducha. Czekam przy pływie i odpływie, kołysze się daleki poszum i dzień po dniu jak dziw podziwie wybucha płaczem lub rozkoszą. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Wybucha kwieciem jak gałęzie, odpluwa ptactwem gołębianym. Ach, moje wiersze niespodziane, ach, moje życie, co to będzie? Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la.
Laj, na, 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 laj, na, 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 na. Laj, na, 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 laj, na, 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 na.
Dziękujemy, dziękujemy. Kochani, fraza jest jakby nie patrzeć jednym z elementów naszej lokalnej historii. To w Zakładowym Domu Kultury Jelczańskich Zakładów Samochodowych młode chłopaki na czele z Piotrkiem, no był kiedyś młody, no. Blisko pół wieku temu rozpoczęli swoje muzykowanie. Przy muzyce zespołu bawili się uczestnicy organizowanych ponad czterdzieści lat temu w kawiarni Uśmiech tanecznych popołudniówek. Niektórzy mogą je pamiętać. Takie fajfy. Kochani, jeszcze raz, jeszcze raz przypomnijmy, że pierwszy skład Frazy to Piotr Rodziewicz, Czesław Jabłoński za perkusją, Jerzy Chropot, gitara basowa, dziś już nie muzykuje. Arkadiusz Bobowski grał na perkusji, również nie zajmuje się dzisiaj muzyką. W kolejnych latach we Frazie grali i śpiewali Wiesława Hanuszewicz, wokal, Ryszard Mikołajczak, wokal, instrumenty klawiszowe, Andrzej Fanok na gitarze basowej. Na gitarze basowej też grał we Frazie Bogdan Klekot. Ma do dzisiaj fanów słychać. Edward Maryjewski grał na perkusji. Edek mieszka dziś w Australii. Miał ogromną ochotę przyjechać na, i wystąpić z nami, ale coś mu tam nie wyszło, jednak to kawał drogi. Może następnym razem, jeśli będzie. Na saksofonach, na saksofonach grał z nami Zbyszek Łukomski. Też chciał bardzo z nami dziś zagrać. Mówił, że jest z nami całą duszą i sercem. No, ciało mu jednak nie pozwoliło, zmogła go choroba. Życzymy mu dużo zdrowia. Może następnym razem, jeśli będzie. Z frazą grała, śpiewała też Ewa Zbieroń, obecnie Betlewicz. Kochani, następna piosenka z tamtych lat to sławny utwór Johna Lennona, Woman is the Nigger of the World. Piotr napisał do tej piosenki swój tekst. Zaśpiewa go, zaśpiewa ją Czesiek Jabłoński.
Za perkusji. Raz.